Venzone. Nawet nie wiedziałem, że tu jestem. Myślałem, że jeszcze w Gemonie. O! Stacją. Może tu mają... Tu mają coś jakieś... Cygarety? Kurde. No niby mam bankomat wpisany. Zaraz sprawdzimy. Najwyżej spytamy po niemiecku tu. Kurde, trudno. Może gadają. To je tak. Panie, nie gadają po niemiecku. Co to się tak ruchliwie zrobiło? Po niemiecku. Niestety. Ale dosłownie zrozumiałem z włoskiego, że za kilometr jest piazza i tam można kupić <laughs> to, co mi potrzeba. A tam też mi pewnie pokazuje, bo za 1,4
347 kilometrów.
Krzyś mówi, że do bankomatu.
6 godzin 20 minut do celu.
No więc, ale Venzone Cimitero. Ty, tu fajnie coś jest.
Za 200 metrów w prawo. Potem punkt trasy.
Venzone, Borgo te... A tu co to jest? Tu można zaparkować.
Za 40 metrów w prawo. Potem punkt trasy. W prawo.
Haha. Dalle di Sabato. No chyba od 10, a jest 10:45, tak? Dalle? E che to autorizzati. A tu się da wjechać? Kurwa ile? Tu za stacją Venzone. Szukałem bankomatu, a znalazłem według opinii nie tylko turystów, i nie tylko włoskich, w każdym razie jedno z najpiękniejszych miasteczek Włoch. I to jest historia sprzed lat Prawie 700. Wiążąca się zresztą i z naszą historią. Tutaj bowiem leży w katedrze, nie wiem, czy to jest ta katedra, ale tu czy to są mury obronne miasteczka, zaraz spróbuję się wszystkiego dowiedzieć. Na Wikipedii jest mało, więc jest okazja do wzbogacenia danych. Encyklopedii. Zmieściłem się i oby mi nikt z tyłu nie stanął. Ale tutaj właśnie leży sobie Bolesław Bytomski, ostatni z tej linii Piastów, który swego czasu wybrał się z królem Karolem IV, czeskim zresztą, po cesarską koronę i już z tej wyprawy nie wrócił. W nieznanych okolicznościach zmarł i pochowany został właśnie tutaj. Na razie nie spotkałem jeszcze żadnej obszernej tablicy, która by o czymś informowała. Jakiś Instytut Pio. Nie wiem, czy to chodzi o ojca Pio. Pio to różne coś znaczy, ale nie pamiętam oczywiście co. Miasteczko wygląda tak jakby na średniowiecznych założeniach, no właśnie. I wszystko tu się ostało. Ponoć w 76 roku było jakieś trzęsienie ziemi. Nic z tego wszystkiego. Tego wszystkiego się będzie trzeba dowiedzieć. Ewentualnie.
So, nicht die Braut. Jetzt kommt erst die Braut.
To teraz w stronę katedry. Obok katedry rotunda kaplica Michała Archanioła, w której przechowywane są mumie, jak głoszą te tablice, w XVII wieku wydobyte pierwsze, przez parę stuleci wydobywane.
Z pobliskiego właśnie kościoła. Tyle się dowiedziałem, co widać na kartce z porządkiem nabożeństw, jeśli chodzi o kościół, bo żadnej informacji o jego historii, żadnej takiej tabliczki nie znalazłem. Wygląda nadspodziewanie dobrze, jak widać w środku, biorąc pod uwagę, że 90% tego miasteczka zniszczyło trzęsienie ziemi w 76 roku. No i tu rozglądałem się za płytą nagrobną Bolesława. Taką podejrzaną właśnie znalazłem przy prezbiterium, chociaż to centralne miejsce. Więc tak się zastanawiałem, czy to może być to coś podobnego do orła, no ale tymczasem postanowiłem wrócić inną drogą, żeby się podładować w samochodzie. No, miasteczko samo sprawia właśnie bardzo dobre wrażenie, a ileż musieli pracy włożyć, żeby to odbudować. Nie wiem, jak szybko to zrobili. To był piękny moment. Spójrzcie na kałużę. Leje, nie? No. Pada gęsto. A ja spoglądam potem na szybę. To akurat prawie... A szyba sucha, nie? A tam pada. To było świetne. No niestety, zanim włączyłem aparat, to zaczęło padać i u mnie. I już koniec, koniec bezdeszczowej pogody. A ja siedzę sobie jeszcze Venzone, ale zaraz pójdę i porozmawiam z tutejszą informacjonę turystycką. Zweryfikować, czy ten nagrobek to jest też to epitafium, bo nagrobek to płyta nagrobna, no zrozumiałem z niemieckiego foldera. Tam jest napisane tylko z XIV wieku, ale czy to jest to, czego szukam? No tak. No i gdyby nie Paweł, <clears throat> to bym tak łatwo Bolesława nie potwierdził. Informacjone bowiem akurat ma przerwę, a napis na płycie, którą znalazłem, był na tyle starty, że nie widziałem go. Natomiast Paweł mi przesłał: Haec est sepultura dni Boesla ducis Cosilies is et. To jest napis na płycie, który powinien być i taki też koniec końców wymacałem. Także znalazłem, co szukałem, można powiedzieć. Ruszam. Wydostałem się. Ten człowiek będzie chciał co robić? Chyba będzie cofał. A. Ciofaj, ciofaj. No, nie powiem, że jestem nieco zawiedziony tym, że nie mogłem wypróbować <laughs> Swoich efektów, swoich poszukiwań słownikowych. Już się naumiałem. Prawie chyba. Mi piacerebbe. Kurde. Widzicie, wystarczy wyjść z miasta, już człowiek nie pamięta. Mi piacerebbe trovare epitaffio, lapide del principe silesiano nella tua cattedrale. A, jeszcze aiuto. Jak jest potrzebuję pomocy? Ho bisogno aiuto? Coś w ten deseń. Ale znalazłem. Znalazłem tą płytę. Podejrzewałem, bo był ptak, tak? Trochę do tego orła nie za bardzo podobny, kurna. Ale był ptak, nie mogłem rozczytać inskrypcji, ale jak mi Paweł przysłał tekst, to domacałem i dopatrzyłem się. Bolesława Bytomskiego płytę nagrobną znalazłem pod prezbiterium katedry w Venzone. W istocie.